Zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W mielnickim lesie wiatr piosnę niesie, wiatr piosnę niesie, ona
Очі щасливі у тебе, затримався подих на мить, затримався подих, подих на мить.
Pieśń nasza płynie radosna z serc, gorących serc, młodzieńczych serc. Mielnik nad Bugiem prześliczny nam jest, więc o nim śpiewamy pieśń. Płyń pieśni w dal, po Bugu lazurzę fal, a wartki front niech niesie pieśń z naszych stron.
Spotykamy się tutaj w przepięknej Topolinie na 34. Muzycznych Dialogach nad Bugiem. Jedna chyba z najstarszych imprez tego regionu. Próbowałem znaleźć starszą i nie wiem, czy być może są jakieś lokalne, natomiast my się możemy poszczycić już naprawdę piękną historią, bo pierwsze dialogi odbyły się 35 lat temu. Z roczną przerwą, ale dialogi, przede wszystkim mieszanka kultur. To jest chyba najważniejsze, mieszanka kultur, tradycji, ale też wspaniały, wspaniały tygiel tutaj muzyczny, tygiel kulturowy wykonawców, mniejszości, które zamieszkują tutaj w naszych terenach, mogą się dzisiaj spotkać wspólnie, pośpiewać. Taki był zamysł w ogóle pierwszych dialogów i do dziś dnia staramy się to dalej utrzymywać. Będzie można posłuchać zespoły z naszej gminy, Mielniczanie, Wrzosy z Wilanowa, Nowiny z Moszczony Królewskiej, ale również będzie można posłuchać zespół z powiatu siemiatyckiego Omorfos, który wystąpi w dwóch odsłonach. Później po tych zespołach będzie można posłuchać zespołu Suwenir, następnie zespół Dobrej Grajki, który jest bardzo tutaj wyczekiwany z tego, co się właśnie już dowiedzieliśmy przez społeczeństwo i przez naszych mieszkańców. Będzie też oficjalne otwarcie dzisiejszej imprezy. Na koniec będzie zespół Dziani Cygańskie Gwiazdy. Mamy też niespodziankę dla dzisiaj, dla publiczności, jaką będzie pokaz laserowy.
I na koniec będzie zabawa z zespołem Lajland, także bawimy się do ciemnej nocy, a może i do rana.
Taką dodatkową atrakcją jest to, co jest w pobliżu, czyli ten cały mini jarmark. Co tam możemy spotkać?
Przede wszystkim jest to jeden wielki kiermasz rękodzieła, tak, i produktów lokalnych. Unikamy chińszczyzny, mówiąc kolokwialnie. Jest to, można naprawdę nabyć piękne, wspaniałe, wykonane rękodzieła, obrazy, sztukę z wikliny, ze słomy. Są też warsztaty, które mamy przygotowane dla mieszkańców. Mamy warsztaty wyrobu kosmetyków, będą też warsztaty wyrobu herbaty dla dzieci. Oczywiście cała gastronomia. Wracając jeszcze do tego kiermaszu, można kupić wspaniały miód, który jest tutaj naturalnie czysty, tudzież inne produkty regionalne, żywnościowe, także zapraszam. Cały czas otrzymujemy sygnały, chociażby z rzeki Bug, że tylko jak jest impreza w Mielniku, to sprzedaż kwater wzrasta prawie do 100%, ale też otrzymujemy sygnały od ludzi w ciągu tygodnia przed imprezą, że przyjeżdżają z daleka. Wiemy, że przyjeżdżają ludzie aż z Bielska Białej, z Wodzisławia. Dzisiaj spotkałem człowieka, który też przyjechał ze Śląska, więc bardzo nam miło, cieszymy się. Dialogi, tak jak wspomnieliśmy, mają już taką historię, że są też rozpoznawalne. Honorowy patronat nad dialogami po raz kolejny objął marszałek województwa podlaskiego, za co bardzo dziękujemy i się cieszymy. Oczywiście też patronaty medialne, takie jak Radia Biper czy inne rozgłośnie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego tytułu i dzięki wam, tak naprawdę, dzięki temu nasza impreza ma duży rozdźwięk w Polsce.
Takie miejsce to również forma i czas dla tych zespołów, które początkują, ale również dla gwiazd. Czy takie gwiazdy, dzisiaj one są również obecne, ale tak jak pamiętasz, te najsłynniejsze zespoły, czy też międzynarodowe to były spotkania, pojawiły się tutaj, były takie zespoły?
Oczywiście na deskach tutaj naszej sceny występowały takie zespoły jak Hajdamaki, Zakopower, chociażby Gianni, który dzisiaj będzie gwiazdą wieczoru, występował bodajże w 2008 roku, jeszcze jak był bardzo młodym chłopcem, ja to pamiętam, także bardzo się cieszę. Tak naprawdę mieliśmy tutaj Wasyla Juniora, mieliśmy tutaj Bogdana Trojanka, Helenę Rutkowską. Mieliśmy praktycznie wszystkie cygańskie gwiazdy, ale i też gwiazdy typu Future Folk czy The Ukrainians, także to bardzo ciekawe zespoły, zespoły z Białorusi, z Litwy, z Łotwy, nawet przyjeżdżały jakieś zespoły z Afryki, także historia dialogów jest bardzo szeroka i bardzo bogata.
Od wschodu słoneczka wirenka, o mojej ramię tak szybko sztanka. Nie pukaj, że do mnie serce bije we mnie, bo mój najmilejszy siedzi przy mnie. Nie pukaj, że do mnie serce bije we mnie, bo mój najmilejszy siedzi przy Nadeszła ciemna noc, na drzewie słowik zaśpiewał, a z wierzby jego głos przez miasta wioski przebrzmiewał. Zaśpiewał silny las, zaśpiewał cały świat, piosenkę, co nuci słowik, piosenkę z dawnych lat.
Kali dziewczyna nie zesła, to nie kochaj dziewczynu. Ja wspominаю wieczór той, kali była z tobою, dla rozwitanie raz raz machała chustinою. Żebym chłopca nie kochała. Oj, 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 a ja chłopca tam zaśmiję, będę kochać, póki żyję, będę kochać, póki żyję. Oj, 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 oj.
Zielona kalina, a za nią rastanie. Zaczekaj, dziewczyna, zaczekaj, kochana, dwa roczki na mianie. Zaczekaj, dziewczyna, zaczekaj, kochana, dwa roczki na mianie.